Pace e bene a tutti.
Pokój i dobro wam wszystkim.
Sono Fra Giacomo, eh, francescano conventuale come San Massimiliano Kolbe, eh, missionario in Burkina Faso e sono nel villaggio di Nariou, nella parrocchia di Sabù.
Jestem ojciec Giacomo, franciszkanin konwentualny, tak jak święty Maksymilian Kolbe, i jestem misjonarzem w Burkina Faso. Jesteśmy dzisiaj w wiosce Nariou, należącej do parafii w Sabu.
Con me ci sono il catechista Daniele e il catechista Edmond, che sono con me.
Są ze mną katechiści Daniele i Edmond.
La comunità cristiana eh, conta più di novecento adulti e con i bambini può arrivare a mille millecinquecento eh, fedeli.
Tutejsza wspólnota chrześcijańska liczy około dziewięciuset osób dorosłych, a razem z dziećmi jest to tysiąc pięćset osób. Co roku przybywa nowych katechumenów, czyli osób pragnących przyjąć chrzest.
Con, eh, ci sono sempre dei catecumeni, dei nuovi battesimi sia dei bambini che degli adulti ogni anno. Intorno a questa comunità eh, cristiana ci sono altri cinque villaggi che sono legati, fanno il catechismo qui, vengono per le celebrazioni domenicali insieme qui.
Wokół tej wspólnoty chrześcijańskiej gromadzi się jeszcze pięć innych wiosek, które mają lekcje katechezy i w niedzielę przychodzą tu na mszę świętą.
E gli altri villaggi sono più piccoli, hanno quattrocento cinquecento eh, fedeli per, per villaggio.
Pozostałe wymienione wioski są dość małe. Mieszka w nich około czterystu do pięciuset chrześcijan w każdej z nich.
E loro si ritrovano qui per celebrare l'Eucarestia, per celebrare la liturgia della parola con il catechista, e la comunità è dedicata a San Giuseppe, San Giuseppe di Maria.
Społeczność jednoczy się tutaj, aby uczestniczyć we mszy świętej i celebracji Słowa Bożego z katechistą. Wspólnota poświęcona jest świętemu Józefowi, mężowi Maryi.
In genere il diciannove marzo si festa qui per ricordare la protezione, per ringraziare il Signore della protezione di San Giuseppe ogni anno.
dziewiętnastego marca wszyscy gromadzą się tu na uroczystościach oraz dziękczynieniu za jego opiekę.
E la comunità dal duemila, dal duemila, no, nel millenovecentonovantasei costruì la prima cappellina, che è piccolissima adesso.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku tutejsi chrześcijanie wybudowali pierwszą małą kaplicę. Następnie namiot z zadaszeniem, gdzie można się schronić przed słońcem i gdzie dziś odbywają się msze święte.
In seguito hanno costruito gli hangar per ripararsi e hanno cominciato a raccogliere dei soldi per i loro, sono tutti agricoltori e allevatori.
Później rozpoczęto zbiórkę na nową świątynię. Tutejsza społeczność składa się z rolników i pasterzy. Podczas pory deszczowej, która trwa od czerwca do września, ludzie koncentrują się na uprawie roli.
L'agricoltura è soprattutto durante il periodo delle piogge, dal giugno al settembre, e, e poi si vanno avanti con, con l'allevamento di, di polli, di capre, per poter eh, sovvenire al proprio bisogno de, della famiglia, della scuola, della salute.
Natomiast w trakcie pory suchej zajmują się zwierzętami, starając się zaspokoić potrzeby swoje i swoich rodzin, w tym wydatki na szkołę i opiekę zdrowotną. Niemniej jednak przez wiele lat udało im się zebrać trochę pieniędzy i rozpoczęto budowę tego kościoła w dwa tysiące czternastym roku.
Nonostante questo arrivano a mettere insieme, a cotizzare, a mettere insieme un po' di soldi, e nel, nel duemilaquattordici hanno costruito eh, questa chiesa qui, le fondazioni, e sono arrivati con un investimento da parte dell'impresa anche a costruire le mura.
Całość prac została wykonana przez firmę budowlaną. Obecnie mieszkańcy skończyli spłacać wcześniej zaciągnięty dług na ten etap budowy.
Ma dal duemilaquattordici hanno pagato i debiti del passato e adesso si deve costruire, si deve mettere il tetto, la carpenteria di, di ferro per tenere il tetto e poi il tetto, affinché si possa celebrare eh, non sul sole, perché è costruita ma non puoi Celebrare dentro.
Teraz kolejnym etapem prac budowlanych jest postawienie metalowego dachu. Jest to ważne, ponieważ stojąc pod gołym niebem, w pełnym słońcu, nie jesteśmy w stanie celebrować mszy świętych.
Il sole forte, il caldo forte non permette di poter celebrare, per questo si preferisce celebrare su un, un riparo di paglia, essere al coperti, in attesa di poter avere il L'estimazione della, per il tetto è di quaranta, quarantadue milioni, la carpenteria più tutta la copertura, che potrebbe essere forse sessantamila, settantamila euro, e loro stanno cotizzando già da qualche anno, ma ci vorrà ancora tempo.
Słońce jest tutaj mocne. Jest naprawdę bardzo gorąco. Dlatego wolimy odprawiać mszę w prowizorycznym budynku ze słomianym zadaszeniem, zamiast na otwartej przestrzeni. Szacunkowy koszt pokrycia budynku kościoła metalowym dachem wynosi około czterdziestu dwóch milionów franków, czyli jest to kwota mniej więcej siedemdziesięciu tysięcy euro. Gmina chrześcijańska stara się zebrać trochę pieniędzy, ale będzie to wymagało naprawdę dużo czasu.
Quindi io vorrei suscitare, invitare la generosità dei tanti eh, cristiani eh, di Polonia, i nostri amici, e chiediamo anche ad altri paesi la possibilità di aiutarli, che sotto la protezione e l'intercessione di San Giuseppe che, che possiamo dare il nostro contributo affinché questi fratelli possano celebrare in un luogo bello, adatto, chiuso, in, in sicurezza.
Dlatego też chciałbym zaprosić szczodrych i ofiarnych chrześcijan w Polsce, w tym naszych przyjaciół oraz osoby z innych krajów, i prosić was o pomoc w budowie tego kościoła. Życzę wam, aby święty Józef miał was w opiece, a także tę wspólnotę chrześcijańską, aby mogła mieć godne i bezpieczne miejsce do modlitwy.
Vi proponiamo quello di, di aiutare questa comunità cristiana.
Z całego serca prosimy was, abyście pomogli tej wspólnocie chrześcijańskiej.
Vi ringraziamo e siamo sicuri che il Signore vi ricompenserà al di là di tutte le vostre intese.
Dziękujemy i jesteśmy pewni, że nasz Pan odwdzięczy się w waszych intencjach.
Allora, tanti auguri, vi auguro la pace e il bene come lo faceva San Francesco.
Wszystkiego najlepszego. Życzę wam pokoju i dobra, jak robił to święty Franciszek.
Pace e bene e alla prossima.